Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bee Swarma. Tak, wielki powrót do Bee Swarma. Gramy w od zera do pro serii, bo na głównym koncie na razie nie mam ochoty grać. Na, z głównego konta będę sobie tylko pomagał. No i co, będę wam dawał porady, bo jak będziecie oglądać odcinki, będziecie mieli porady, jak mm, dużo rzeczy zdobyć i tak dalej. Jak szybko farmić jakieś itemki i tak dalej. No to już chyba wiecie. Dużo osób w sumie prosiło o tą serię, żebym nagrał kolejny odcinek. Także nagrywam specjalnie dla was. Niedługo też ma być update, także pewnie wtedy będzie na głównym koncie odcinki. No ale na razie zaczynamy z tą serią. No i co, zapraszam do oglądania. Ja się odmutuję tylko na Discordzie. Dobra, już się odmutowałem. Jestem dzisiaj, nie tu, tylko tu, o, jestem dzisiaj z kolegą, który nie mówi. No, dobra. No i co? O właśnie, jeszcze jedna rzecz ważna. Piszcie w komentarzu, czy wolicie krótkie odcinki z tam z jakiegoś odbierania danego questa, czy jakieś długie odcinki, w których po prostu będę dużo gadał na jakiś temat. No, piszcie jak wolicie, bo dla mnie to obojętnie, bo i tak gram, i tak gram. No i co, no to zaczniemy sobie powoli robić jakieś questy. No. Dobra, teraz zrespię sobie właśnie meteoryty z głównego konta, żeby zebrać je. No i ogólnie meteory, jeśli macie jakiegoś kolegę, który ma te meteoryty, to piszcie do niego co tam te dwa dni, żeby wam respił, bo one są naprawdę dla tych nowych graczy one są bardzo o, przydatne. Zobaczymy, mam dwa miliony miodu, zobaczymy ile będę miał, jak się skończą meteoryty. Dobra, jestem już z powrotem, niestety mnie wrzuciło przez mój wspaniały internet i praktycznie nic nie zebrałem, akurat się pewnie kończą te meteoryty. Jeszcze trochę przynajmniej pozbieram. No niestety, zdarza się. No w sumie jeszcze długo są, w sumie. No, jak widzicie, byłem przez tak naprawdę jedną falę tylko i półtora miliona zebrałem. Także mówię, naprawdę mega dobre są te meteoryty. Jak macie kogoś, mm, który kto wam może zrespić, to napisz, piszcie do niego co jakiś czas, to bardzo pomaga.
Dobra, no to co, dzisiaj kilka questów się porobi. No. I tak w sumie pewnie w tych odcinkach z takich gameplayu nie będzie nic ciekawego, ale może się czegoś podowiadujecie po jakimś czasie, no bo... Dobra, zrobiłem tu sobie buty i naramiennik prawy. Dobra, zrobiliśmy questa u Sainsbira. No i tak jak mówię, jeszcze raz powiem, żebyście napisali, czy wolicie odcinki krótkie, takie, że jakieś treściwe, że odbieram jakiegoś ważnego questa czy coś, czy takie długie jak teraz na przykład, że w sumie nic się nie dzieje w nich ciekawego. Bo tak w sumie to mi jednak się bardziej mm, podobają, jakbym miał nagrywać takie odcinki, w których coś by się działo. Bo tak jak i tak do was nie mówię nic ważnego, to nie ma sensu, tak dla mnie jak na przykład. To od was zależy. Chodź na tego, na komando Chickena, to ci pomogę z nim. Go też się opłaca zabijać. Mm. No i zrobimy, myślę, że odcinki nawet codziennie będą mógł wstać, w sensie grać na pewno będę codziennie. Na razie przynajmniej, dopóki mi się nie znudzi.
Znowu. Ale myślę, że na razie mi się nie znudzi Bee Swarm. Zwłaszcza jak gram na tym koncie, bo na głównym właśnie mam, tako, mam taki etap, że mi się znudził, ale myślę, że jak będę tutaj grał, już będę miał jakiś tam spoko etap i właśnie wtedy by był już ten update, to przy okazji bym sobie mógł zrobić tego questa update'owego od razu, jak będzie coś ciekawego w nim. Dobra, kolejny quest skończony u Blackbeara. Myślę, że tak z trzy questy będziemy robić, jeszcze jeden jakiś bym zrobił. Mhm, tylko jaki? Albo z Polar Bearem, albo ten, no to te dwa jeszcze skończymy wtedy questy. Myślę, że odcinek będzie można skończyć. Ja go zmontuję i myślę, że jeszcze live'a dzisiaj jakiegoś zrobię. Dzisiaj jest jedenasty. O, myślę, że zrobię jeszcze jakiegoś live'a. W sumie pewnie od razu jak wrzucę ten odcinek. Także jak skończycie go oglądać, to zapraszam na live'a, bo prawdopodobnie będzie. Nie mówię na sto procent, ale prawdopodobnie będzie. Yy, czyli tak, gdzie ja muszę iść? Mantisy zabić i Pine Tree, dobra. Mam Werewolfa, jeszcze Werewolfa muszę zabić. No ale ta dynia nie działa już? Nie, no działa. I jak potrzebujecie jakiejś pomocy w jakimś, nie wiem, questie, z, nie wiem w sumie z czym jeszcze można mieć no problem z czymś, na przykład wbicie na Discorda, macie w opisie link, napiszcie co tam do mnie, możecie na prywatną wiadomość napisać, co tam potrzebujecie pomocy, ja wam pomogę. Jeśli to nie będzie tam jakieś, że musicie zebrać ze sproutów coś, no wtedy roślinek wam nie zrespię, bo ja zbieram. Mm, ale jak macie coś innego, jakieś meteoryty czy coś, to mogę z chęcią wam tam zrzu- zrzucić. No to zabijamy te mantisy i kończymy na Pine Tree trzysta tysięcy i potem idziemy jednego Rhino Beetla zabić i kończymy odcinek wtedy. No i tak jak powiedziałem, mm, idę, pójdę go zmontować i live'a zrobię. Będziemy kopać sobie. Mam, mam, dobra, git. Dobra. A, a mogę już, to git. Tutaj też? No to myślałem, że... Dobra, oj, teraz zostanę Silver Egga z tego questa, to dobrze. No ale te questy od Panda z Pandy są takie ciężkie dosyć. Tu czat w sumie mogę wyłączyć.
No tu gifcik ode mnie samego. Dobra. Idziemy. W sumie to pierwszy, pierwszy quest od Polar Beara skończony. Już dostajemy Polar Power, czyli że nasze pszczoły yy, dłużej po prostu nie idą spać. Także przyda się. No i git. No także to był drugi odcinek w sumie z tej serii. Taki powrót do Bee Swarma. Będą teraz częściej, postaram się odcinki, bo mam ochotę teraz nagrywać w sumie. No także co? Trzymajcie się i cześć.